Laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki Adam Riess potwierdził niedawno, że nasza wiedza o wszechświecie jest niepełna. Według niego teleskop Jamesa Webba dokonał zaskakującego odkrycia, które po raz kolejny potwierdza, że kosmos nie zachowuje się tak, jak przewidują nasze modele. Ale jak to możliwe, że wszechświat rozszerza się znacznie szybciej niż pozwala na to standardowy model? Tak zwana społeczność Hubble'a od dłuższego czasu stanowi ogromny problem dla ekspertów. Teraz jednak naukowcy z uniwersytetów w Bonn i Saint Andrews uważają, że w końcu rozwiązali zagadkę prędkości rozszerzania się wszechświata. Ich nowatorskie podejście ma jednak istotną wadę. Działa tylko wtedy, gdy porzucimy nauki Alberta Einsteina dotyczące natury grawitacji. Dzisiaj pokażemy Wam, co Webb odkrył w głębi kosmosu i jak ta ekscytująca alternatywna teoria rozwiązuje jedną z największych zagadek w historii badań naukowych. Minęły niecałe trzy lata od rozpoczęcia misji naukowej teleskopu Webba, a najpotężniejszy teleskop kosmiczny, jaki kiedykolwiek zbudowano, już zrewolucjonizował naszą wiedzę o ewolucji kosmosu. Jeżeli choć trochę interesuje Cię ten temat, na pewno zauważyłeś, że teleskop Webba odkrył całą serię tajemniczych galaktyk, które wydają się zbyt duże i masywne jak na swój wiek, zaledwie kilkaset milionów lat po Wielkim Wybuchu. Ponieważ nasze obecne modele nie potrafią wyjaśnić istnienia tych wczesnych galaktycznych gigantów, szybko zyskały one niechlubną nazwę łamaczy wszechświata, ale czy ta nazwa jest naprawdę odpowiednia? Kto wie, być może sytuacja nie jest tak niemożliwa, jak początkowo się obawiano. W rzeczywistości nowe badania doprowadziły do wniosku, że tajemnicze czerwone obiekty nie są wcale niewytłumaczalnie masywnymi galaktykami, ale raczej rosnącymi czarnymi dziurami. A tam, gdzie większość obserwowanego światła można przypisać takim dziwacznym potworom masy, nie mamy już do czynienia z galaktycznymi wcześniakami, które powodują, że nasz standardowy model kosmologii rozpada się jak domek z kart. I chociaż rozwiązanie wymaga dalszych obserwacji, obecnie wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze. Niestety nie dotyczy to innego, nie mniej poważnego problemu w obecnych badaniach. Jak wspomniano na początku, wszechświat rozszerza się znacznie szybciej niż pozwalają na to nasze teoretyczne przewidywania. Odkrycie, że wszechświat w ogóle się rozszerza, zawdzięczamy pewnemu Edwinowi Hubble'owi, który jakieś sto lat temu jako pierwszy zdał sobie sprawę, że Droga Mleczna nie jest bynajmniej jedyną galaktyką we wszechświecie i że inne galaktyki również oddalają się od nas. Jednak temu rewolucyjnemu odkryciu towarzyszył nie mniej przełomowy wniosek, że patrząc wstecz, rozszerzający się w przestrzeni wszechświat musiał mieć niewielki punkt początkowy, w którym wszystko było kiedyś ściśnięte.
I chociaż ten punkt początkowy stał się znany jako pierwotna osobliwość, która dziś stanowi sedno teorii Wielkiego Wybuchu, w latach dziewięćdziesiątych eksperci odkryli, że przestrzeń nie tylko się rozszerza, wbrew wszelkim oczekiwaniom jej rozszerzanie się w rzeczywistości przyspiesza. Jako siłę napędową tego zagadkowego przyspieszenia ponownie postulowano ciemną energię, równie tajemniczą i niezbadaną siłę, która ma przeciwdziałać grawitacji. Ale jak szybko w rzeczywistości rozszerza się wszechświat? Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że na to banalne pytanie można odpowiedzieć dość szybko. W rzeczywistości jednak jest to sedno zagadki badawczej, z którą astronomowie zmagają się od lat. Dlaczego napięcie Hubble'a jest tak problematyczne? Z czysto teoretycznego punktu widzenia sprawa wydaje się jasna. Jeżeli użyjemy modelu standardowego do określenia stałej Hubble'a, która wskazuje, jak szybko obecnie rozszerza się wszechświat, otrzymamy wartość około sześćdziesięciu siedmiu kilometrów na sekundę na megaparsek. Jednostka ta może brzmieć nieco dziwnie, ale biorąc pod uwagę, że megaparsek odpowiada około trzech i dwudziestu sześciu miliona lat świetlnych, oznacza to po prostu, że prędkość, z jaką galaktyki oddalają się od siebie w przestrzeni kosmicznej, wzrasta o sześćdziesiąt siedem kilometrów na sekundę co trzy i dwadzieścia sześć setnych miliona lat świetlnych. Po przeliczeniu daje to dwieście czterdzieści cztery tysiące kilometrów na godzinę na megaparsek, ale niestety dotyczy to tylko teorii. W praktyce nasze bezpośrednie pomiary w przestrzeni kosmicznej wykazały, że wartość stałej Hubble'a jest znacznie wyższa. Dokładniej rzecz biorąc, badania supernowych, soczewek grawitacyjnych, gwiazd zmiennych i czerwonych olbrzymów wykazały, że wynosi ona w rzeczywistości siedemdziesiąt trzy kilometry na sekundę na megaparsek. To imponujące dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów na godzinę na megaparsek, a więc odchylenie od teoretycznie przewidywanej wartości wynoszące dwadzieścia tysięcy kilometrów na godzinę na megaparsek. To drastyczne odchylenie określa się mianem napięcia Hubble'a, ale jak można to wyjaśnić? Czyżbyśmy w przeszłości popełnili kluczowe błędy pomiarowe, które zafałszowały prawdziwą wartość stałej Hubble'a? Właśnie to chcieli ustalić eksperci, którzy wykorzystali teleskop Webba do ponownej analizy danych zebranych przez teleskop Hubble'a. W tym celu zespół kierowany przez laureata Nagrody Nobla Adama Riessa z Uniwersytetu Johna Hopkinsa w Baltimore przyjrzał się bliżej gwiazdom zmiennym, czerwonym olbrzymom i klasie gwiazd olbrzymów bogatych w węgiel i ostatecznie stwierdził, że uderzająca rozbieżność między teorią a rzeczywistością nadal istnieje. W związku z tym ocena najbardziej kompleksowego zestawu danych Webba dostarczonych do tej pory również dała ogólny wynik pomiaru wynoszący siedemdziesiąt dwa i sześć kilometrów na sekundę na megaparsek.
Odchyleń od momentu standardowego nie można zatem przypisać niepewności pomiarów lub błędom teleskopu Hubble'a. Adam Riess sklasyfikował to odkrycie w następujący sposób. Rozbieżność między obserwowaną prędkością ekspansji wszechświata a przewidywaniami modelu standardowego sugeruje, że nasze rozumienie wszechświata może być niepełne. Ponieważ dwa flagowe teleskopy NASA potwierdzają wzajemnie swoje wyniki, musimy bardzo poważnie potraktować problem rozbieżności stałej Hubble'a. Ale co może się za tym kryć? Innymi słowy, jeżeli nasze rozumienie wszechświata jest niepełne, to co do tej pory przeoczyliśmy? Riess odpowiada. Może to być egzotyczna forma ciemnej energii lub ciemnej materii, istnienie nowego rodzaju cząstki lub pola, albo błąd w naszym rozumieniu grawitacji. Czy Einstein się mylił? Rozwiązanie sprzeczności Hubble'a. A skoro mowa o błędzie w naszym rozumieniu grawitacji, według zespołu badawczego z uniwersytetów w Bonn i Saint Andrews grawitacja może w rzeczywistości zachowywać się zupełnie inaczej niż powszechnie się zakłada i tym samym umożliwić nam w końcu rozwiązanie zagadki sprzeczności Hubble'a. W uproszczeniu rozwiązanie opiera się na założeniu, że droga mleczna znajduje się w superpustce, czyli ogromnej pustej przestrzeni we wszechświecie. Badania na dużą skalę wykazały, że największe połączone struktury we wszechświecie nie są wcale chaotyczne i rozmieszczone losowo, ale ułożone w konstrukcję przypominającą sieć, której siatka tworzy tak zwane filamenty. Wraz z pustkami filamenty te tworzą gigantyczne, praktycznie pozbawione materii bańki. Badania przeprowadzone przez Sergija Mazurenko pokazują, że nasza droga mleczna również znajduje się w takiej bańce i że w tym kontekście można błyskawicznie wyjaśnić przyczyny napięcia Hubble'a. Aby to zilustrować, naukowcy porównują tę konstelację do pęcherzyka powietrza uwięzionego w cieście. A ponieważ gęstość materii wokół pęcherzyka jest znacznie wyższa, emanują z niego siły grawitacyjne przyciągające galaktyki wewnątrz w kierunku krawędzi pęcherzyka. W przypadku zagadki ekspansji oznacza to, że galaktyki oddalają się od nas znacznie szybciej niż oczekiwano, ponieważ podlegają wpływowi lokalnej niedogęstości. Niestety to pozornie prawdopodobne podejście ma poważne ograniczenie. Ściśle rzecz biorąc, takie niedogęstości lub superpuste przestrzenie nie powinny w ogóle istnieć. Model standardowy zakłada, że materia w przestrzeni powinna być równomiernie rozłożona. Jednak autorzy badania wskazują na serię galaktyk oddalonych o sześćset milionów lat świetlnych, które oddalają się od nas cztery razy szybciej niż pozwala na to model standardowy. A to nie wszystko. W tym samym duchu naukowcy podkreślają, że model standardowy opiera się na teorii natury grawitacji zaproponowanej przez Einsteina i że można sobie wyobrazić, że twórca teorii względności mylił się w niektórych kluczowych kwestiach. Mówiąc dokładniej, odnosi się to do założenia, że siły grawitacyjne zachowują się zupełnie inaczej niż przewidywał Einstein.
W ten sposób naukowcy wykorzystali w swojej symulacji komputerowej zmodyfikowaną teorię grawitacji. Mowa tu o tak zwanej zmodyfikowanej dynamice newtonowskiej, w skrócie M O N D, zaproponowanej w latach osiemdziesiątych przez izraelskiego fizyka Mordechaja Milgroma i uważanej za teorię marginalną. M O N D opisuje zachowanie obrotowe galaktyk przez modyfikację równań ruchu materii w polu grawitacyjnym. I tym samym nie wymaga nawet działania tajemniczej ciemnej energii. Jednak alternatywna teoria przewiduje również gigantyczne puste bańki w przestrzeni i właśnie w tym tkwi sedno sprawy. Gdyby grawitacja naprawdę zachowywała się tak, jak przewiduje Milgrom, istniałaby tylko jedna stała wartość tempa ekspansji kosmosu, a obserwowane rozbieżności wynikałyby po prostu z nierównomiernego rozkładu materii. Jednak to, w jakim stopniu M O N D zdoła w przyszłości pozbyć się statusu teorii marginalnej, to oczywiście zupełnie inna kwestia. Oznaczałoby to przecież, że musielibyśmy porzucić niektóre utrwalone podstawowe założenia dotyczące natury grawitacji. Zanim się pożegnamy, zachęcamy do kliknięcia przycisku subskrypcji. Dołącz do naszej społeczności, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.